Witajcie na moim kanale. Dziś, jak ktoś mówi, oderwałam się od wiru sprzątania, bo jest sobota i chciałam wszystko ogarnąć przed świętami. Nie wiem, czy mi się to uda, ale wczoraj dostałam wieczorem paczkę i chciałam nagrać szybko filmik, dopóki mi ludzie nie porozbierają wszystkich rzeczy, które zamówili, bo tak właśnie się stało. Ja tam Wam obiecałam, że w marcu jeszcze nagram filmik z otwarcia. Niestety jeszcze nie zdążyłam. Nawet jedna pani pod paczkomat przyjechała praktycznie, żeby odebrać swoje rzeczy, bo jej się śpieszyło i te rzeczy tak się szybko wszyscy poodbierali na szybko. A ja na tygodniu nie mam tak czasu bardzo, wiadomo, człowiek jest w pracy, po pracy już ktoś chciał przyjść i zabrać, więc nawet nie zdążyłam tych filmików nagrać. Ale teraz właśnie wczoraj dostałam, znaczy odebrałam sobie wczoraj wieczorem, wracając z pracy i dzisiaj od razu mówię, nagram. Oderwałam się właśnie od mycia okien. U nas, no może nie jest pogoda dobra do mycia okien, bo za oknami deszcz, brzydko, pochmurnie, chociaż mi się zdaje, że troszeczkę się robi cieplej, ale mówię, trochę sobie przynajmniej tak z grubsza ogarnę, bo już nie myłam tych okien od, można powiedzieć, Bożego Narodzenia, więc one nie są za czyste. A stwierdziłam, że na tygodniu nie będę miała czasu, więc je dzisiaj ogarnę. A więc może dosyć tego gadania i przystępujemy do otwarcia paczki. To znaczy ja tą paczkę zawsze wcześniej otwieram, bo nie lubię się szarpać z tymi rzeczami, pudełkami i tym podobne, więc może od razu zacznijmy moja koleżanka zamówiła serum z witaminą C, tą 10% i tonik z witaminą C. Bardzo fajny zestaw na wiosnę, prawda? Wiadomo, że serum nasze rozświetla, odmładza, ma stabilną witaminę C, jest jej aż 10% w tej buteleczce, rewitalizuje, wygładza skórę, odświeża, prawda, przywraca blask tej skórze, także naprawdę bardzo fajne rzeczy robi, zwłaszcza jesteśmy na wiosnę, właśnie wstępujemy w wiosnę, początek wiosny, mamy początek wiosny i wiadomo, że to dobrze jest po zimie o tą skórę zadbać. Tam nawet w tej chwili mamy całą taki zestaw, nie wiem, czy pamiętacie.
Chyba, o, zaraz Wam pokażę. O. Mówię o tym zestawie. On jest w tej chwili 120 zł. Cały zestaw, prawda? 4 elementy. Jest tu peeling, jest ten właśnie tonik, jest serum z witaminą C i krem oczywiście z witaminą C. Nasza nowość z filtrem 50. Także bardzo fajnie, zwłaszcza że musimy, zaczynają się słoneczne dni, musimy chronić skórę. Ona się nadaje, ten krem, i pod makijaż, i na co dzień. Nawet jak ktoś się nie maluje, bardzo dobrze jest zabezpieczyć skórę przed tymi promieniowaniami, prawda? Także bardzo fajna opcja. Wiadomo, jeżeli używamy tej ochrony 20 czy 30, powinniśmy ją co jakiś czas dokładać ten krem. Na co dzień nie ma czasu, także ja proponuję naprawdę ten krem z faktorem 50. Tak, i on nam praktycznie starcza, można powiedzieć, na cały dzień. Tak, także jak użyjemy go pod makijaż, przychodzimy z pracy, dopiero możemy go zmyć. Także naprawdę jest bardzo fajna opcja. Zwłaszcza, że wiadomo, człowiek, który pracuje, nie ma czasu cały czas nakładać, dokładać, trzeba byłoby jeszcze makijaż zmywać, jak ktoś robi, i od początku nakładać. Także naprawdę jest to bardzo fajna opcja, zwłaszcza ten cały zestaw tych 4 kroków na wiosnę. Super. Tak, to może tyle o tym, bo już tak się rozgadałam, zwłaszcza że ja jestem zakochana w tych produktach z witaminą C. Naprawdę robią fajną robotę. Takim produktem w tej chwili jest promocja. Następnym jest balsam Today, Tomorrow, Always. O, w tej chwili był za 8,99. Bardzo fajna cena. Tylko nie zapomnijmy, że ona jest gwiazdką, więc konsultanci wiedzą, prawda, o co tu chodzi. Mamy jeszcze, o, też koleżanka właśnie chciała sobie spróbować tych wszystkich zapachów, bo powiedziała być może, że się na coś zdecyduje, ale mówię, na razie sobie zamówi perfumetki, czyli mamy tutaj This Love z tej serii Today, Tomorrow i Always, tak? Wszystkie 4 zapachy, bardzo ładne. Może tak pokrótce omówmy. Ten This Love ma różowy grejpfrut, płatki jaśminu i piżmo. Drugi Today neroli, frezja i też piżmo. Tomorrow mamy trzecie neroli, paczula i żywice orientalne. I Always mamy neroli, róże i drzewo sandałowe. No tak sobie to spisałam, żeby Wam pokrótce powiedzieć, jakie to są zapachy. One są dość takie zbliżone zapachami. Na pewno ich, no nie, nie wszędzie, bo tak piżmo, ale nie wszędzie jest to piżmo.
Ale są bardzo ładne zapachy, także polecam. I właśnie w tej chwili cenie są po 9,99 chyba, o ile się nie mylę, też w dobrej cenie. Mam tu jedną wodę właśnie z tej serii Today. Zobaczcie trochę to pudełko, bo to jest dla klientki takie trochę pogniecione. Nie wiem, co ona na to powie. Nie wiem, czy to jest na prezent, czy to jest dla niej. No zobaczymy. Jak nie, to zamówię to sobie, powiedzmy zostawię, czy jak komuś nie będzie zależało. No nic, porozmawiam, zobaczymy, czy to jej będzie przeszkadzało, bo jak to jest dla niej, to pewnie stwierdzi, że rozpakuje i to pudełko nie jest jej takie potrzebne. W tej chwili ta woda jest 49,99, także że też w dobrej cenie. W moim zamówieniu też się znalazły kremy do rąk. Kremy, tam była taka promocja na kremy. Zaraz, zaraz pokażę. Mam ich 6. Tam była taka promocja, że jak ktoś weźmie 3 kremy, może zapłacić 4,99 za krem. Także mamy tutaj tak, naprawczy krem do mocno przesuszonych dłoni. Mam ich aż 3. Mam wygładzający krem jaśminowy z witaminą E i jeden krem lawendowy. I one w takiej właśnie koligacji, czyli po 3, a ja mam 2 razy trójkę, są po 4,99. No nie zapominajmy, że ten krem lawendowy jest chyba w katalogu z dzwoneczkiem, więc on będzie się kończył. Nie wiem, czy to do zakończenia, czy po prostu opakowanie będzie zmienione. Na pewno jest to jeden z najpiękniej pachnących kremów do rąk. W ogóle z lawendą one są takie delikatne, także polecam. Kolejną rzeczą, którą tutaj zamówiła mi pani, to jest balsam, nawilżający balsam do ciała z awokado. On w tej chwili chyba jest 7,99 na takim wyprzedażowej stronie, też w sumie fajna cena. I jeszcze w moim zamówieniu, chyba też z tej wyprzedażowej strony mgiełka, to jest mandarynka i imbir, chyba był za 5,99 i żel pod prysznic, taki mniejszy, to jest taki nowy zapach, Orange Twist. On tak pachnie chyba, to patrzyłam, taki cytryna pomieszana z pomarańczą, chociaż pomarańczy tutaj nie czuć, taki bardziej cytrynowy, limonkowy. Także taki zapach. I ja tutaj zamówiłam już sobie tą nowość taką, która będzie w następnym katalogu, ale zobaczcie, widzicie, okazało się, że dostałam chyba to w nowościach, nie, chyba za poziom. I chciałam zobaczyć tutaj ten nowy zapach, bo słyszałam, że on jest strasznie dziwny.
No, na pewno jest taki delikatny, czyli z tych If, tak jak na przykład If chyba True, on też taki jest dość delikatny. Czyli jak ktoś nie lubi mocnych zapachów, to na pewno będzie mu się podobać. Tutaj czytamy, że mamy czerwone jabłko, jaśmin i akord białego piżma. Jak jest piżmo, to powinien się dłużej utrzymywać. Zobaczymy. No taki jest delikatny zapach, jakoś ciężko mi tak do końca wyczuć. Ja tu trochę właśnie tego jabłka czuję. Uwielbiam jabłka, więc piżmo też. Jaśmin chyba gdzieś tam się też przebija. Powiem szczerze, że jest to, jeżeli ktoś lubi bardzo delikatne zapachy, a ja lubię, to jest taki zapach wiosenny. Można powiedzieć, że jest fajny. Nie jest taki oczywistym zapachem, tak, żeby się kojarzył z jakimś zapachem konkretnym, ale jest ładny. Ładny, taki delikatny. Na wiosnę jest bardzo fajny. Tak na co dzień. No zobaczymy, jak on długo się będzie utrzymywał. W moich tych jeszcze, no właśnie, tutaj mam jeden priv, tu mam drugi perfumetkę. W tych zamówieniu też są takie kosmetyki za poziom, tak? Każdy tam konsultant, mamy, prawda, ten taki program, jak to się mówi, program, jak on się nazywa, widzicie, już zapomniałam z tego wszystkiego. Ale chodzi o ten brąz, srebro, platyna, diament i diament VIP. Dobrze mówię? A, platynowy i diamentowy. Więc jeżeli osoby są na pewnych poziomach, odbierają sobie, mogą sobie odebrać kosmetyki, tak, jakieś ze swojego poziomu. W moim poziomie do odebrania był właśnie ten perfumetka, nawet wcześniej popatrzyłam, zamówiłam sobie jeszcze jedną, balsam i taki krem ogórkowo-aloesowy. Ten krem chyba był już, tylko chyba on zmienił opakowanie. To jest taki krem codzienny, w sumie fajny, lekki krem do całego ciała i do twarzy. Tak, on pewnie będzie się sprawdzał, na przykład, ja tak sobie pomyślałam, przy opalaniu, bo on jest taki, wiadomo, ogórek, aloes jest nawilżający, taki ochładzający, aloes daje kompres, także na przykład można go włożyć do lodówki przed opalaniem, tak, i potem go wykorzystać, jeżeli ktoś się lubi opalać, albo w takie bardzo gorące dni.
Właśnie tą perfumetkę już żeśmy sprawdzali, jaki zapach ma. No jestem ciekawa ich trwałości, bo zapach, no podoba mi się. No i tu mamy balsam, tak, balsam z tej samej serii, której balsamem możemy utrwalić zapach, prawda? Jeżeli jakiś nam się zapach podoba, możemy użyć wody, balsamu i wtedy ten zapach nam się przedłuża. Jeszcze tutaj w moim zamówieniu są takie nowości dla lidera, czyli jest to jeden nowy krem, taki dla dzieci z lamą. O, nawet fajny taki jest, zobaczcie, różowy. O, taki lekko różowy krem, fajny. I zapach, szczerze mówiąc, to tak nie mogę, jakieś maliny? Albo mi się zdaje jakiś chyba lekko malinowy. Albo mi się tak wydaje, ale tak czuję. Chociaż przy tak różnych, prawda, zapachach, jak się sprawdza, to potem te zapachy gdzieś uciekają. Mamy w tych zestawach na nowość kredkę. Kredkę taką konturówkę. O, czarną i ona tu ma gąbeczkę do rozcierania. O, możemy sobie no fajnie wykorzystać. O, ja to może źle pokazuję. Tak, mamy taką kredkę, która się ładnie rozciera. To jest taka guma, silikon chyba zrobione. No fajnie, ciekawe jaka jest trwałość tej kredki. Nie wiem, zobaczymy. Zrobimy tu kreskę i zobaczymy, co my tu mamy jeszcze w nowościach. W nowościach mamy podkład z serum. Z tej takiej serii to nowość może nie jest, bo one były już w naszym katalogu, ale mi się zdaje, że być może te takie kolory będą bardziej do cery opalonej. Tak. O, no rzeczywiście on jest taki ciemny dość. Nie wiem, czy ja tu pokazuję. Tak, ale praktycznie się ładnie rozciera. No, jeżeli ktoś się ładnie opali, będzie miał tą cerę opaloną, to będzie dość fajnie wyglądało, także na pewno się przyda. Ja polecam, bo on dodatkowy, wiadomo, ten podkład jest jeszcze z serum, ma aktywne składniki rozświetlające, ma witaminę C i E, antyoksydanty i ochronę 30. I w tej chwili chyba jest, nie wiem, czy dopiero będzie, No nie pamiętam już w tej chwili tej ceny. Tak na pamięć, także też fajne. I w nowościach mamy bardzo fajne super cienie. Ja sobie już otworzyłam, bo ja z tym otwieraniem zawsze mam problemy. Kolory przepiękne. Nie wiem, to światło u nas strasznie jest zachmurzone. Ja takie światło sztuczne też włączyłam, ale ono na pewno troszeczkę nam te kolory pewnie trochę bo przekształca, ale kolory są ładne. Jaśniutkie, delikatne. No ja jestem zadowolona, bo ja w ogóle lubię takie jasne kolory, zwłaszcza na lato. No tutaj może fiolet, ja to tak tych fioletów nie jest, chyba że bardzo, bardzo takie rozświetlone, tego typu taki liliowy, prawda? Ale on tu jest domieszką. Nie, ładne, ładne, takie ładne, delikatne, także na pewno będą się podobać. Wiecie, że tych kolorów to chyba w przyszłym katalogu będzie 3. One tutaj nawet pokażę. O, z ciekawości właśnie fajne 3 kolory, 3 odcienie będą bardziej takie różowe, bardziej chyba wpadające w brązy i w zielenie. Także takie będziemy mieć nowości na katalog maj. Polecam. A i tutaj, a jeszcze, bo wiadomo, dostałam też katalog, tak, na maj. Bardzo fajnie, taki delikatny, no piękny. No, fajnie, że właśnie robią fokus i katalog w takiej samej odsłonie, nam się wtedy nie myli, tak, bo przy takich zmianach co miesiąc to my w końcu już, człowiek już gdzieś się myli, które to jest do którego miesiąca, ale jeżeli to jest to samo, także od razu wiadomo, że to jest zestaw. I dostałam oczywiście dla nowych konsultantów. W tym miesiącu mamy nowy program Witamy. Taki program na początek dla nowego konsultanta i jest nim. Przy zamówieniu za 200 zł mamy w pierwszej kampanii wodę perfumowaną i balsam do ciała Perceive dla niej lub do wyboru wodę toaletową i żel do mycia ciała Full Speed. Bardzo ładny, jeden i drugi bardzo ładny zapach. W drugiej kampanii, tak może pokażę, mamy tak, o właśnie, serum do twarzy z witaminą C, także super sprawa i do tego żelowy lakier do paznokci lub mamy wodę Celebr i kremowy żel pod prysznic, takie mleczko kokosowe i maliny. I w trzecim katalogu, czyli powiedzmy jakbyście się zapisali teraz, to był kwiecień, maj, czerwiec. I w czerwcu do odbioru by było tusz Geniusz, też bardzo chwalony, i podwójny program liftingujący pod oczy. Pod oczy, na oczy, bo on jest taki podwójny. Lub mamy krem z witaminą D i ultramatowa szminka Tak, odcień lila. Tak, i te wszystkie prezenty możemy sobie za 4,99 odebrać. Oczywiście jest pewien wymóg, zamówienia muszą być na minimum 200 zł. I po tych trzech katalogach, czyli czerwiec w lipcu, jeżeli ktoś, prawda, przez te 3 miesiące będzie składał zamówienia za 200 zł i nie tylko, jeżeli, no nie wiem, będzie miał dużo klientów, prawda, bo osoby, które się zapisują, mogą zamawiać tylko dla siebie, a mogą zamawiać dla też swoich koleżanek, rodziny i przyjaciół, prawda? Także jeżeli też 3 katalogi ktoś zbierze na 1200 zł, zamówienie dodatkowo, nie jest to wymóg, ale to jest taki dodatek fajny, przyjemny, że może potem odebrać sobie taki zestaw kosmetyków też za jedyne 4,99. Także naprawdę zapraszam, jak ktoś jest zainteresowany. Bardzo fajny ten zestaw. Zwłaszcza, że jest i serum, i Perceive, bardzo ładny zapach, i tusz Geniusz, który właśnie one są bestsellerami. Także kampania bardzo fajna. Ja tylko tak dla przykładu, ktoś się będzie chciał zapisać. Tutaj mam te 4 perfumetki, które moja koleżanka zamówiła, ale dla przykładu chcę Wam pokazać, naprawdę wykorzystać. 4 zapachy kupić, to są naprawdę ładne zapachy, fajnie się sprzedają, na pewno znajdziecie klientów na nie. I kupić 4 takie zapachy i już macie praktyczne zamówienie na 200 zł. Czyli macie, tylko chodzi mi zapachy 50 ml, prawda? Czyli o właśnie, w takiej wielkości. Czyli zamówić 4 te zapachy i macie zamówienie za 200 zł, plus bierzecie prezent, prawda, z tego programu dla nowych konsultantów i macie zamówienie z głowy. A zapachy są piękne, nawet jeżeli nie chcecie dla siebie, bo tam chyba będzie cena koło 200 zł niecałe. Jakby ktoś się czepiał, powiedzmy, o, przy okazji Wam pokażę, bo zamówiłam, o, tego Wam nie pokazałam. Teraz tak, firma Avon wchodzi oczywiście w opakowania papierowe, więc na początku mogliśmy wcześniej w formie takich reklamóweczek, prawda, brać. W tej chwili mamy to takie opakowania papierowe, także nawet takie jedno opakowanie czy dwie takie torebeczki już mamy naprawdę całe zamówienie, no bo przy tych czterech będzie nam tam grosze 2-3 brakować. Można sobie jakiś drobiazg nawet w takim stylu domówić. One tam chyba po parę tam groszy są i akurat macie zamówienie na 200 zł. Także o, przy właśnie firma Avon wchodzi w nowe reklamówki, opakowania papierowe. Tak one teraz będą się prezentować. No fajne, ekologiczne. Nie jest to już folia, tylko papier.
To chyba jest całe moje zamówienie, także, a widzicie, jeszcze zapomniałam. No i z programu naszego są też i próbki. Dostajemy też i próbki za program. Tu mamy Confidence, witamina D, krem z witaminą D, krem z witaminą C, ten taki najnowszy. I w Pri też próbeczka i mamy próbeczkę Segno Impact. O, ciekawa jestem, co to. No, zobaczymy później. Także jeszcze o tym zapomniałam i oczywiście, jeżeli ktoś będzie zainteresowany zapisaniem się do Avon, chciałby kupić takie kosmetyki, dla przykładu, na przykład takie, jakie tu Wam pokazałam, pod filmem będzie link, należy w niego kliknąć, można się zapisać i ja się do niego odezwę. Także bardzo łatwa sprawa, jeżeli nawet ktoś jest zainteresowany kupnem kosmetyków, tam też będzie link do sklepu, można właśnie też zamówić i ewentualnie telefon będzie w linku rekrutacyjnym, czyli w tym linku, gdzie się człowiek zapisuje, tam jest mój telefon, jakby ktoś chciał wcześniej porozmawiać albo chciałby kupić tylko kosmetyki, prawda, niekoniecznie się zapisywać, no to jest taka możliwość, one wtedy idą prosto z fabryki, tak, czyli należy się zadzwonić, jeżeli ktoś jest pewny, tam będzie link do sklepu, także można spokojnie sobie zamówić. Czyli naprawdę mamy 4 zapachy, 500 ml i mamy załatwione zamówienie, jak to się mówi, na dzień dobry, na tą pierwszą kampanię, przy którym dostajemy właśnie prezenty do wyboru. Dzisiaj to na tyle. Pewnie będziemy czekać na następne zamówienia. Ja tych zamówień robię sukcesywnie mniejsze, tak? Bo kiedyś byłam tak, że kupowałam całe kartony i ja się w nich gubiłam wprost. Miałam parę paczek i ja już nie wiedziałam, co dla kogo. Teraz, prawda, zamawiam częściej, ale mniejsze. Wtedy ja sobie to rozpisuję po klientach, po znajomych, kto tam, kto mi zamówił i jest mi po prostu łatwiej. Także do usłyszenia, do następnego zamówienia.